Cześć widzowie, jestem nad rzeką Solinką i teraz będę nagrywała taki filmik. Zabawa na kamieniach. To zapraszam do oglądania. I to są te pluszaki. Występują dwa pieski i dinozaur. I na razie sobie siedzą na kamieniu. Dobra, chyba będziemy wskakiwać do wody. To zaczynamy. Dobra, wskakujemy do wody. Tylko tu uwaga, bo tu możemy popłynąć. Właśnie tego się nie spodziewaliśmy. Pływamy. Ło, wpadłem do wody. Uf. Dobra. Gdzie by tu zrobić, żeby nie wpadnąć do wody? Czyli żeby nie wpaść do wody. Dobra, idziemy tam dalej. Chodźmy, idziemy tam dalej do wody wskoczyć. Bo tu może nas porwać. Dobra. Pomału. Bo muszę, widzowie, iść pomału. Bo tu nie jest tak stabilnie i łatwo można wpaść do wody. Dobra. No to tutaj będziemy pływali. O, tu jest lepiej. Tu sobie będziemy wskakiwać do wody. W tym miejscu. O, jeszcze dalej sobie pójdziemy. Dobra. Dobra, gdzie by to zrobić? Dobra, idziemy jeszcze, widzowie, dalej. Muszę uważać. Tu jest kamieni dużo. I łatwo można wpaść. Trzeba tak strasznie tu uważać. Łatwo tu jest wpaść do wody. Tylko szukam, widzowie, takiego miejsca, gdzie by y, nie porwało pluszaków. Tak, żebym nie musiała y, gonić za tymi pluszakami po, po całej rzece. Dobra, mi się wydaje, że chyba tu będzie dobrze. Dobra, jeszcze tam dalej podejdę. O, właśnie tutaj, tylko tu muszę iść pomału. Bo tu jest mało stabilnie. Łatwo można wpaść. Dobra, zrobimy to. Dobra, zrobimy to w tym miejscu. O, dobra. Zrobimy to tak. Mam nadzieję, że te pluszaki tutaj nie popłyną. No to tutaj to zaczynamy. Dobra, wskakujemy. Ale fajnie. Tu jest zdecydowanie lepiej. Zobaczcie, widzowie, w końcu jesteśmy we wodzie. I tu jest zdecydowanie lepiej, bo nas przynajmniej nie porywa. Możemy swobodnie, normalnie pływać. Zobaczcie, pies odpływa.
Czekajcie. Dinozaur, zobaczcie też. Czekajcie, trzeba go łapać. O, ucieka. Tylko jeden pies, widzicie, jest stabilny. Nurkuje. Znalazł się nurek. Zobaczcie, widzowie, nurek się znalazł. Ten duży pies, widzicie, nurkuje. Zobaczcie, nurek. Nurkuje. Czekajcie, bo psa trzeba łapać, bo uciekł. Czy ucieka? I tak sobie pluszaki pływają. Czekajcie. Muszę filmować pluszaki. Czekajcie, odpływa pies! Łapać go! Dobra, udało się. I tak sobie pływamy. I tak sobie pływamy. Siedzimy sobie w wodzie i pływamy. A ja nurkuję. Zobaczcie, widzowie, nurkuję. Widzicie, widzowie? Znalazł się jeden nurek. Zobaczcie, widzowie, pies nurkuje. A dinozaur sobie tak pływa. Zobaczcie. Pomaga mu wiatr. O, zobaczcie, jak teraz płynął. Zobaczcie. Czekajcie, dinozaura trzeba łapać, bo ucieka. I zobaczcie. Jak sobie pływają. O, mały pies zaczyna pływać. Czekajcie, psa trzeba łapać. Następny ucieka. I tak sobie pływamy. Wow! Porywa mnie! Jej! Ale fajnie. Dobra, łapać go, bo ucieka. Ło, następny! A zobaczcie, pies nurkuje. Dobra, czekajcie, bo nie widać jego twa- nie widać jego twarzy. Czekajcie, bo uciekają normalnie. Dinozaura trzeba łapać. Sorry, ale musiałam pluszaki łapać, bo uciekały. I zobaczcie, w końcu mnie widzicie, widzowie. Nurkowałam, so- nurkowałam sobie.
Bo ja jestem mamą. Tu jeszcze jest yy, moja córeczka. I też ma serduszko I love you z napisem, czyli kocham cię. Pływamy! Jej! Łapać go! Ucieka. Tak sobie pływamy. Pływamy! Łapać! Dinozaura! Łapać, bo ucieka. Czekajcie, bo znowu ucieka. Czekajcie, bo dinozaur odpływa. Trzeba go łapać. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. O, dobra. Udało się. No, mam. Dobra. Teraz tak, żeby nie odpłynęły. Będziemy się kąpać teraz tutaj. Teraz nie odpłyniemy. No. No i widzowie, to był nasz cały odcinek. Jeżeli wam się filmik spodobał, dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Ja się już z wami żegnam. To na razie. Pa, pa.